Narzędzie do łapsi. I zobaczmy. Pierwszą ramkę spróbujmy wyciągnąć. No. Nie chce mała kicia wyskoczyć. Jaka jest tego przyczyna? No wychodź. Okej. No wychodzi. Dobra. Co się dzieje tu? Tutaj dzieje się tak. Tutaj jest pyłek. Sam pyłek. Nie ma tu knotków. Nie ma też tutaj pokarmu w postaci miodku. Miodku tutaj nie ma. Ale na ramce widać siedzą. Czyli na tej ramce tu się nic nie dzieje. Kompletnie się nic nie dzieje. Z tej strony zbierają pyłek. Ok, zrzucę tą pszczołę, bo nie wiadomo, czy matka tu gdzieś nie urzęduje. Wiadomo, 1% szans. Zawsze 1%, że matka siedzi, może być tym niedobrym procentem. Ok, trochę pofukamy się, żeby je trochę zmniejszyć im nastrój. Wyciągnijmy kolejną ramkę. No ta rameczka tutaj też jest dokładniusieńusio pusta. Też jest pusta ta ramka. Czyli druga ramka jest pusta. Znaczy ta jest z tej strony ma pierzgę. Druga była pusta. Zobaczmy trzecią rameczkę. Przy czym spróbujemy tu już krawędź odrapać, żebym mógł przesunąć. Ok. Spróbujmy troszkę też tutaj przeczyścić brzeg, żebym sobie mógł dać radę. Dobra, co tu mamy my? Ta strona ramki jest idealnie pusta, wręcz zapustoszona. Druga strona ramki, no tutaj zbierają pożytek. Może nie tyle zbierają, co teraz ogólnie jedzą.
Okej, no to jedzą, no to jedzą. Coś tam nazbierały, to jedzą. Włóżmy im tą ramkę już teraz z powrotem do ula, bo na tej ramce jeszcze widać, że pszczoła operuje. No i zerknijmy na kolejną ramkę. No i też ta sama sytuacja. Chociaż tutaj nie mam tak tych ramek, widzę, zbytnio obłożonych. Nie jest to zakitowane. No i tak, i rameczko przeciągnijmy kolejne i się mu przyglądniemy. Momencik się przyglądniemy. Niech się odczepi. Zrobimy tutaj lekkie przetarcie tej ramki. Druga strona i od razu przeciwna. Przeciwna strona. Ok. No zobaczcie, tyle mi się udało zebrać. Zawsze to coś dla tych, co poławiają ten typ materiału. Ok. Zobaczmy, co się dzieje tu. Tutaj widać, tu jest słabo, tu jest pusto. Tu sobie kokonik na dole uwijają. Tutaj sobie trochę tam odbudowały ramkę, ale tu ogólnie ramka jest nie do zabudowy, nie nadająca się. Natomiast druga strona, tutaj sobie zbierają trochę pożytku i mają też trochę miodku w tym miejscu. Także tutaj jest tylko i wyłącznie tyle, co widać. Więc jest ogólnie słabo, nie? Słabo. Czyli ta ramka by się też nadawała praktycznie biorąc do wycofania. Czyli tak tutaj Elvis, ile mamy ramek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj też pewnie też byś powiedział, że już można by zacisnąć gniazdo, wstawić w tym miejscu już tutaj przegrodę i w tym miejscu, jak tu jest przegroda, to one sobie wszystko z tych ramek by mogły przenieść już tutaj do środka. No i pewnie tak zrobimy.
Pewnie tak zrobimy. Bo widzę w tym roku mam porównanie co do poprzednich lat, że jednak jakoś ten czas teraz szybciej przyszedł i pszczoły jest tak jakby w tym ulu mniej. Znaczy, że obsiadują ramki bardziej z tej strony i są zabudowane ramki w pełni tak jakby na 6, powiedzmy, a te pozostałe 4 te po tej stronie są mniej rozbudowane, mniej tam wprowadziły w te ramki energii. Ok, co mamy tu? No tu jest piękny widok, bo widzimy, że jest zaczerwiona ramka, jest pyłek, są knotki w tych pustych komórkach, czyli tu się pszczoła wygryzie, a nowa się urodzi. Tu jest elegancko. Jeszcze rzut okiem na drugą stronę. Tutaj pszczółka z żółtym pyłkiem na nodze. Tu są knotki w pustych komórkach. O, tu się pszczółka jakaś wygryza w tym miejscu. Ok, chowamy tą ramkę do środka. Nic się tu nie dzieje. Poza tym, że wszystko jest w porządku. Nic się nie dzieje, znaczy się nie ma tam nic ciekawego. Wszystko jest w porządku. Ok. Odciągnijmy kolejną ramkę. Ale tu już musimy zadziałać w ten sposób, bo widać, że tutaj jest, wręgi są przykitowane. No i ciężko by mi było cokolwiek z tym zrobić. Tam na dole widać są paski, więc prawdopodobnie na tym ulu moglibyśmy zadziałać, wyczyścić dno, sprzątnąć, znaczy się zmiatkiem i postawić chociażby półkorpus.